Także reasumując, kiedyś raper Tede śpiewał: wszystko co najgorsze, wszystko co złe, oto wizytówka składu BZL. Nie, znaczy tak, on tak śpiewał. To wizytówka Wielkiej Polski Zjednoczonej. Wizytówka mały kartonik, wkładany siłą w usta. Taka inspiracja West Ham United. Wizytówka hashtag WPZ. Wkładany wrogom w usta, by zadać im ból i upokorzenie. To właśnie mój autorski projekt. Zjednoczeni przeciwko kulawym zagrywkom, złym zachowaniom i niesprawiedliwości. Dlaczego? Dlatego, że pokolenie ówczesnych moich 36-latków zostało skrzywdzone. Ledwo co pamiętamy czasy komuny, a potem przyszli młodsi, agresywni. Ja jestem na emigracji, ekonomicznej imigracji, ale ja jestem tu 5 miesięcy na wakacjach. Mój projekt trwa i będzie trwał. I wiem, że wy jesteście obok mnie, a ja jestem przy was. To jest projekt ideologiczny, z serca płynący, prawdziwy, naznaczony krwią i łzami. Ta niesprawiedliwość spotyka innych, nie mnie. Ja sam jestem winny temu, co się stało w pewnym okresie mojego życia. Publikuję to w formie manifestu na YouTubie jubastaxi TV, bo inni pisali kiedyś książki, a ja nagrywam. Nie mam z tym problemów. Patrzę ci głęboko w oczy, bo nie mam sobie nic do zarzucenia. A jak się wita, patrząc w oczy?
Dokładnie tak. Muzyka, polska muzyka, słowa raperów dużo mówią, tak to prawda. Tylko że poza mówieniem jest też świat realny. Prawda? Prawda. Dlatego Zugwinzir, kategorii C, inspiracja, gotowi do walki. O co? No, każdy ma swoje priorytety. Stety, stety, stety. Dla mnie jest to miłość. Dla ciebie może być chęć rewanżu, chęć zemsty, vendetta, czerwone serduszko. Jubas style. Rozumiesz? To bardzo proste, bo fundamenty życia są bardzo proste. Pozdrawiam.